Turbulencje wstrząsały maszyną, a ona powtarzała każde polecenie szeptem, kurczowo trzymając się nadziei. Gdy samolot zaczął tracić wysokość, pilot myśliwca krzyczał, że ma w sobie odwagę większą, niż kiedykolwiek widziała. Podniosła maszynę, mimo drżących rąk i powracającego bólu wspomnień, odzyskując w sobie siłę, której nie znała. Przed lądowaniem słyszała tylko własny oddech i cichy szept w słuchawkach. Dasz radę, jesteśmy przy tobie. Obcy patrzyli z niedowierzaniem, gdy jego sylwetka trwała niewzruszona, jakby ból nie miał do niego dostępu. Po wylądowaniu spojrzała w niebo, zastanawiając się, czy głos ją prowadzący był pomocą, czy ostatnim pożegnaniem. Alarm rozerwał ciszę lotniska, a Kępiński spojrzał w czarne niebo, czując nadchodzące nieszczęście. Koledzy błagali, by został, lecz on wyszeptał: jeśli nie polecę, ktoś dziś nie wróci. Wspinając się w chmury, słyszał zakaz strzelania, wiedząc, że wrogie maszyny już celują w przyjaciół. Gdy pierwszy Messerschmitt nurkował na skrzydłowego, szepnął wybaczcie i złamał rozkaz jednym strzałem.